Cześć! To dobrze Wam znane cuda na patyku i kilkanaście fajnych gadżetów. Wszystkie linki oczywiście w opisie. Lecimy! Niemożliwe staje się możliwe. Wszyscy, którzy marzyli o prawdziwej pelerynie niewidce, mogą ją kupić już dziś. Ta peleryna niewidka wygląda jak prawdziwa z filmów o Harrym Potterze. Z zieloną, jedwabną lamówką, która działa jak green screen do usuwania tła. Płaszcz współpracuje z aplikacją na platformach mobilnych. Każda część ma unikalny kod powiązany z aplikacją. W rezultacie osoba pod peleryną znika, będąc na innym tle, tak jak Harry Potter znikał w Hogwarcie. Teraz kompaktowa nasadka, która została zaprojektowana do delikatnego i dokładnego czyszczenia szkła okularów. Nadaje się do czyszczenia wszystkich rodzajów. Doskonale usuwa zabrudzenia czy ślady palców albo tłuste plamy z powierzchni, a specjalna konstrukcja pozwala pozbyć się zabrudzeń na całej powierzchni. Całość jest składana, co pozwoli ją zabrać wszędzie. Sposoby ozdabiania drinków podczas serwowania obejmują setki różnych opcji, jednak lewitujący drink może stać się najbardziej dziwacznym z nich i pozwoli zaskoczyć. Należy pamiętać, aby podczas napełniania napojami i deserami przestrzegać jednego warunku. Nie napełniać ich więcej niż do połowy, aby naczynia unoszące się w powietrzu nie utraciły stabilności. A tak w ogóle przy okazji zapraszam Was na mój drugi kanał, który poświęcony jest... Sami zobaczycie czemu. Linki do kanału macie w opisie. Jeżeli ktoś chciałby mnie wesprzeć i pomóc w rozwoju, zapraszam do subskrypcji obu kanałów oraz zostawienia komentarza. Z góry dziękuję. A teraz wróćmy do gadżetów. Ta latarka generuje niesamowicie mocną i jasną wiązkę światła. Dzięki swojej unikalnej konstrukcji, ultramocna lampa z jasnym odbłyśnikiem optycznym i 12 diodami LED zapewnią maksymalny strumień świetlny i bardzo daleki zasięg. Dosłownie przesuwa granice dnia, dzięki czemu jest idealnym narzędziem do poszukiwań w przypadkach ratowniczych. Jest niezwykle kompaktowa i łatwa w użyciu. Wykorzystuje 6 świateł bocznych do biwakowania, wędkowania i innego oświetlenia zewnętrznego. Oryginalne buty, wykonane w stylu Ironmana. Jeśli lubisz komiksy, na pewno Ci się spodobają, ponieważ dzięki nim możesz uzupełnić swój niepowtarzalny wizerunek Ironmana na wakacjach lub imprezie. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najfajniejszym gamerem i streamerem na świecie? No właśnie tak może wyglądać Twoje powitanie z komputerem w tej obudowie. Dzięki obudowie z przeszklonym frontem, nim włączysz kamerę przed streamem, możesz szybko sprawdzić, czy Twój look jest właściwy i czy Twoi fani będą w 100% usatysfakcjonowani.
Silikonowa taśma nowej generacji jest kilkakrotnie mocniejsza niż konwencjonalne taśmy naprawcze. Może zastąpić dowolny klej, naklejkę, a nawet spawanie. Za pomocą taśmy silikonowej można bardzo szybko i trwale naprawić prawie wszystko. Może być stosowana zarówno na suchych, jak i na mokrych materiałach, a nawet pod strumieniem wody. Jest na tyle mocna, że może wytrzymać obciążenie do 10 kg. Broń zabawkowa, która strzela miękkimi gumkami, a to sprawia, że użytkowanie produktu jest całkowicie bezpieczne, zarówno dla dziecka, jak i jego otoczenia. Proces strzelania z takiej zabawkowej broni jest podobny do strzelania z procy. Zasięg lotu zależy głównie od wielkości i poziomu naciągu gumek. Blaster da właścicielowi dużo radości i pozytywnych emocji. Krajalnica do warzyw przeznaczona dla miłośników frytek. Za jej pomocą dosłownie w kilka sekund wykroisz całą patelnię frytek, a do tego sprzęt doskonale poradzi sobie również z krojeniem wszystkich warzyw i owoców do sałatek. Krajalnica jest kompaktowa i ergonomiczna, łatwa w demontażu oraz czyszczeniu. Praktycznie nie zajmuje miejsca w Twojej kuchni i wymaga minimalnej pielęgnacji. Po użyciu wystarczy ją opłukać pod bieżącą wodą i pozostawić do wyschnięcia. Klapki wsuwane do masażu refleksologicznego stóp, stymulujące określone punkty oraz receptory i strefy odruchowe na stopach, które odpowiadają poszczególnym narządom i układom ludzkiego ciała przy pomocy ruchomych sond i magnezów. Stymulują ważne strefy, zmniejszają nacisk na kolana i chronią je przed przeciążeniami. Magiczna gąbka przeznaczona do usuwania z tworzyw uporczywych zabrudzeń. Ciemne ślady po butach na jasnych plastikach wnętrza samochodowych drzwi nie będą Wam straszne. I nie tylko one. Gąbka usuwa zabrudzenia, których środki chemiczne nie są w stanie zmyć. Kuchenka lub piekarnik działający na energię słoneczną to pomysł nie nowy, ale z powodzeniem wykorzystywany za granicą. Używane są głównie w Afryce. Mają niespotykane kształty i zrobione są z różnych materiałów. Jednak główna zasada ich działania jest jednakowa. Niczym soczewka skupiają promienie słoneczne na umieszczonym w środku naczyniu. A kto wie, może taka kuchenka ma szansę przyjąć się także w Polsce. Nietypowe świeczki, które odmienią każdy tort. Pakiet zawiera 6 świeczek świecących kolorowymi płomieniami. To oryginalna alternatywa dla tradycyjnych świeczek, które zna już każdy. Są bezpieczne i przystosowane do kontaktu z żywnością. Łatwo się zapalają i równie łatwo można je zgasić.
Najlepszą alternatywą dla tradycyjnych środków transportu jest samochód elektryczny. Wiele osób zauważa, że samochód elektryczny to luksus, na który nie każdy może sobie pozwolić. Jednak nie każdy wie, że stosunkowo niedrogie produkty elektryczne można kupić na AliExpress po znacznie niższej cenie. Magnetyczne organizery, które pozwalają zaoszczędzić miejsce. Gadżet przyda się tym, którzy często borykają się z brakiem miejsca np. w lodówce. W rzeczywistości jest to plastikowa płytka z 4 magnesami. Producent zapewnia, że magnesy są w stanie wytrzymać obciążenie do 1 kg. Nowoczesna, składana waga kuchenna spodoba się wszystkim miłośnikom gotowania. Złożona zmieści się niemal w każdej szufladzie, natomiast po rozłożeniu można postawić na niej miskę o dowolnej wielkości. Ramiona wagi wyposażone są w antypoślizgowe, gumowe nóżki, dzięki czemu jest ona stabilna. Czytelny wyświetlacz LCD pozwala precyzyjnie zważyć składniki. Dodatkową zaletą jest funkcja, która pozwala na dodawanie składników i ważenie ich w jednym naczyniu, co bardzo ułatwia przygotowywanie posiłków. Płynny gips, przeznaczony do naprawy dziur i pęknięć w ścianie w zaledwie kilka sekund. Jest biały, ale po spryskaniu można go pomalować na dowolny kolor. Obszary potraktowane płynnym gipsem nadają się również do dalszej obróbki. Spray wysycha w ciągu kilku sekund. Można go używać zarówno w domu, jak i na zewnątrz. To wszystko deklaruje producent, a jak jest naprawdę, musicie to przetestować sami. Rewolucyjny plecak to coś, co chciałby znaleźć pod choinką każdy poszukiwacz przygód. Charakteryzuje go wyjątkowy stelaż wyposażony w opatentowaną amortyzację, która redukuje siły powstające podczas chodzenia o 86%. Technologia sprawia, że plecak cały czas pozostaje na tej samej wysokości względem ziemi, kiedy ciało piechura porusza się w górę i w dół. Przy okazji robi nie lada wrażenie na obserwujących kogoś, kto w nim idzie lub biegnie. Bezdotykowy termometr. Szybki pomiar temperatury ciała oraz różnych powierzchni. Urządzenie potrzebuje zaledwie pół sekundy, aby wykonać pomiar i pokazać wynik. Ten termometr na pewno będzie przydatny w pomiarze temperatury ciała dzieci. Te szybko niecierpliwią się przy dokonywaniu dłuższych pomiarów. Dzięki temu termometrowi nawet nie zauważą, że pomiar był wykonany. To już wszystko na dziś. Filmik się podobał? Mam nadzieję, że tak. Czekam na komentarze, czekam na lajki i na subskrypcje. Słyszymy się tutaj oczywiście niedługo.